No ładna historia, panie dziejów. Oficjalny podręcznik do historii wydany przez Unię Europejską nie wspomina nic o bitwie pod Dunkierką, lądowaniu aliantów w Normandii i pierwszej wojnie światowej. No, mówi się o niestworzonej historii, a tu proszę, mamy przykład historii stworzonej, bo on oto na naszych oczach wykuwa się nową przeszłość. No i dobrze, bo już było nudno, wiecznie ta sama historia. Unia obrała słuszny kierunek, apeluje się o usuwanie drastycznych scen z programów telewizyjnych, bo to zwiększa u młodych agresję. Dlaczego, dlaczego więc nie usuwać krwawych jatek z podręczników historii? A wyrzucone z książki wydarzenia były wyjątkowo krwawe i, i mało estetyczne. Warto by jeszcze z historii Europy usunąć, ja wiem, może rewolucję francuską, a przynajmniej motyw gilotyny, a wprowadzić na to miejsce motyw Gillette z potrójnym ostrzem. Co prawda nie mielibyśmy hasła liberté, égalité, fraternité, tam wolność, równość, braterstwo, ale dzięki temu ludzie byliby szczęśliwsi i ogoleni, a w haśle byłoby tylko e, równość, po francusku ogolić się. W następnym poprawionym podręczniku trzeba resztę drastycznych wydarzeń historycznych przedstawić w nieco złagodzonej wersji. Na przykład kampanię wrześniową przedstawić jako Oktoberfest. Agresji na Polskę nie było, tylko z okazji Oktoberfest odbywały się tradycyjne wyścigi czołgów i pokazy lotnicze i tak jakoś się bladym świtem zawodnicy trochę zapędzili. Rosjanie patrzą, co to za zawody i tak się z ciekawości wychylali z zagranicy, aż wpadli do Polski na imprezę i chwilę zostali. Taka zabawna historia. Historia powinna uczyć, a ta w wersji unijnej śmieszy i przestrasza, bo napisali ją tumani. Ten podręcznik to nie historia Europy, ale historia choroby pomysłodawców i autorów.